Witam serdecznie, kochani. Dzisiaj zapraszam na przepyszne ciasto z truskawkami, ale niekoniecznie mogą być to maliny, czereśnie, jagody. Przygotowanie bardzo proste. Żeby ciasto było pulchne, warto właśnie dodać troszkę kefiru, jogurtu albo maślanki. Dobry efekt też daje dodanie oleju zamiast masła. Najlepiej sprawdzi się olej słonecznikowy, nierafinowany. Do dwóch szklanek mąki dodaję jedną łyżeczkę z brzuszkiem sody spożywczej, mieszam na sucho i przechodzę do ubijania całych jaj z dodatkiem cukru w ilości około sto pięćdziesiąt gramów. Możecie dodać więcej cukru, jeśli lubicie bardzo słodkie ciasta. Moim zdaniem ta ilość w zupełności wystarczy. Warto też dodać szczyptę soli, która zrównoważy pozostałe smaki. Jedną płaską łyżkę cukru waniliowego. Cukier waniliowy oczywiście można było już wsypać razem z tym cukrem normalnym. Miksuję do zwiększenia objętości i rozpuszczenia cukru. Cukier najlepiej używać drobny, wtedy to oczywiście krócej trwa. Po chwili dodaję około sto pięćdziesiąt mililitrów oleju, takie trzy piąte szklanki, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Miksuję chwilkę i dodaję około dwieście mililitrów kefiru lub jogurtu lub też maślanki. Ponownie chwilkę miksuję i dodaję całą mąkę w ilości około dwie szklanki, tak na płasko, pięćset mililitrów można powiedzieć, lub też około dwieście sześćdziesiąt gramów. U mnie mąka tortowa, najlepiej ją przesiać przez sito, nabierze jeszcze więcej powietrza. Z mąką również krótko mieszam, tylko do połączenia. I zaraz przelewam do formy. Ja używam w tym przypadku większej formy, krócej te ciasta się pieką, są troszeczkę niższe, ale jeśli wolicie wyższe ciasta, to oczywiście możecie użyć mniejszej formy. Moja ma wymiar trzydzieści cztery centymetry na dwadzieścia cztery. O tej porze roku już mamy dobry dostęp do różnych owoców. Właśnie jeszcze mamy truskawki, do tego dochodzą borówki, jagody. Niedługo będą śliwki, maliny. Wszystkie te owoce świetnie nadają się właśnie do takich ciast. Jeśli truskawki są dość kwaśne, warto je posypać jeszcze cukrem, wtedy też na wierzchu to ciasto utworzy taką fajną, rumianą skorupkę. Ciasto piekę około trzydziestu pięciu minut, jeśli mam tak niewysokie jak moje. Pychotka znika w mgnieniu oka, bardzo polecam, życzę smacznego, pozdrawiam wszystkich cieplutko, zapraszam na kolejne filmy.